I can see the world from up here, from up here, from up here. The world from up here, from up here, from up here. Can see the world from up here. It's magical, so magical.
My niestety nie mieszkamy w górach, a chcąc doświadczać takich widoków, musieliśmy kupić bagażnik rowerowy. Dzisiaj trochę Wam opowiem o naszym nowym zakupie, a mianowicie o bagażniku na rowery Thule Epos trzy. Na tą wycieczkę postanowiliśmy zabrać rowery. Jak widzicie, one są całkiem spore. Mają szerokość kół około dwunastu centymetrów i próbowaliśmy przez kilka dni wynająć w naszym mieście jakiś bagażnik z tak szerokim wejściem na koła, ale niestety było to niewykonalne. Żadna wypożyczalnia nie miała nic takiego na stanie, więc musieliśmy na biegu kupić dla nas taki bagażnik. Może w zasadzie i lepiej, bo planujemy trochę więcej jeździć na wakacje z rowerami. Z trzema rowerami, bo jeszcze Masona by tu wszedł. No i nasze rowery całkiem nieźle wytrzymały tą podróż, były złożone, więc też nie wystawały poza obrys auta. Nie mieliśmy problemu z jakimś tam oporem powietrza. Model naszego bagażnika to Thule Epos trzy. Zależało nam właśnie na tym modelu, ponieważ ma dosyć długi pasek na ramę. U nas te ramy są bardzo y, szerokie. Dokupiliśmy też y, takie paski na opony Fatbike, y, ponieważ, no tak jak wspomniałam, nasze są bardzo szerokie i tylko te paski mogły spiąć je bezpiecznie na trasę. Ten bagażnik ma trzy ramiona na ramy rowerowe. Jak widzicie, przy każdym ramieniu znajduje się zamek zabezpieczający i każdy z tych pasków ma w środku również metal, który powoduje, że ciężej się przecina go. Nam było wygodniej zapiąć tą ramę w tym miejscu, ponieważ faktycznie tutaj jest dosyć cienka, natomiast pierwotnie myśleliśmy, że będziemy musieli zapiąć ten rower o tą ramę. To zabezpieczenie jest tutaj otoczone gumą, więc nic się nie rysuje. Wszystko jest dosyć ruchome, elastyczne, więc to może sobie pracować. Możemy sobie jeszcze tak dociągnąć ten pasek, żeby mocno złapał ten element. Rower już w zasadzie w tym momencie stoi stabilnie, bez konieczności zapinania kół, ale wiadomo, na trasę musimy to zrobić.
Już mamy dwa koła zapięte, możemy je teraz dociągnąć klamerką. Tak wygląda zamontowany rower na bagażniku. My mamy rozstaw sto dwadzieścia centymetrów, natomiast ten bagażnik jest przystosowany na rozstaw do stu trzydziestu pięciu centymetrów. Jak widzicie, nasze rowery już są na bagażniku. Na czas podróży wyciągamy z nich baterie i przewozimy wewnątrz samochodu. Ponieważ one są dosyć duże, po złożeniu wykorzystaliśmy wszystkie trzy miejsca na to, żeby one stabilnie osadziły się na bagażniku. Dzięki temu rowery nie wystają poza obrys samochodu. Podczas jazdy nie zauważyliśmy jakiegoś wzrostu energii, jeżeli chodzi o zużycie, jadąc z takim obciążeniem na tyle. Bagażnik rowerowy oczywiście się składa, w związku z tym mamy łatwy dostęp do tylnej klapy. Mocowanie na hak jest również zabezpieczone porządnym zamkiem, w związku z tym raczej nie powinno wydarzyć się nic złego. Mam dla Was miłą niespodziankę. Wróciły do nas kody rabatowe na zakup Tesli. Możecie znaleźć pod filmem w opisie link do takiego kodu. Oczywiście dziękuję, że zostaliście z nami do końca. Zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.